Dzień dobry kochani, dzisiaj zapraszamy Was na krótką relację z testów psychicznych, między innymi dla rasy Cane Corso Italiano. Zobaczycie, przez jakie etapy i jakie testy muszą przejść nasze psiaki, aby były psami dopuszczonymi do hodowli. Nasze dziewczyny oczywiście spisały się rewelacyjnie, zdały testy z wynikami pięć na pięć. Takie Cane Corso kochamy, takie Cane Corso hodujemy, bez lęku, bez agresji, stabilne psychicznie.
Uwielbiam to miejsce. Testy są w tak pięknym miejscu, słuchajcie, Karkonoski Klub Owczarka Niemieckiego. No taki ładny widok mamy też. Naprawdę miejsce cudowne.
Pierwszy test to reakcja psów na strzał. Wszystkie przeszły go wyśmienicie. Drugi test to reakcja psa na grupę ludzi. Wchodzimy między grupkę ludzi z psem, witamy się z każdym, patrzymy, jak pies się zachowuje w grupie. Trzeci test, pies na pies. Idziemy równolegle z psem i patrzymy na zachowanie naszego psiaka w stosunku do drugiego psa. Kolejny test to reakcja na zdarzenia nietypowe. Tutaj jest wywrócony namiot blisko psa i reakcja psiaka na tenże namiot. Ostatni test również reakcja na sytuacje nietypowe. Tutaj przebiega człowiek prosto przed psem i również obserwujemy jego reakcję.